Słuchajcie, zamówiłem oryginalny wymiennik do Beretty. Właśnie go otrzymałem wczoraj. Zaraz go rozpakujemy. Koszt wymiennika netto około 650 zł netto. Mam nadzieję, że to jest dokładnie do tego modelu, co potrzebuję, bo różnie to jest. No i także to jest oryginalne opakowanie. Chińskie napisy. To nie w Chinach jest składany. No jest napisane, że oryginalny spare parts, original spare part, czyli część oryginalna, taśma Beretty, że jest to nierozwieralne, ale oczywiście można wysunąć, nie? To jest ciekawostka. No dobra, w komplecie mamy zaciski nowe i o-ringi też są, także gumeczki są, o co pytałem, a nie wiedzieli. Jest to typ wymiennika, który widzimy ma 4 przyłącza, tak? Tutaj jest jeden obwód. Widzimy, tu idzie kanał, tutaj, tu i tu wychodzi. Albo wejście, wyjście. No tu jest jeden obwód. Natomiast drugi obwód znajduje się po tej stronie. To jest woda użytkowa, to jest centralne ogrzewanie. I ten, jak widzicie, nie ma tu swojego oddzielnego obwodu z tego, tylko jest połączony tą oto komorą i wykorzystuje jeden z tych obwodów. I teraz, jeżeli między nimi, tymi dwoma obwodami, dojdzie do przecieku wewnętrznego, to na zewnątrz nie widzimy żadnego wycieku, natomiast woda użytkowa przedostaje się do instalacji centralnego ogrzewania, gdzie ciśnienie jest niższe, a w sieci mamy ciśnienie wyższe, około tam powiedzmy, nie wiem, 2, 2,5 bara. To w moim przypadku to jest nawet 3. I dochodzi do przedostawania się tego wyższego ciśnienia do instalacji centralnego ogrzewania, przez co mamy wzrost ciśnienia na ogrzewaniu i jest to niebezpieczne, ponieważ teraz na razie mam ciśnienie ponad 3 bary, to jeżeli jakbym uruchomił instalację, to ono by jeszcze wzrosło, no bo dochodzi do oczywiście rozszerzalności cieczy, rozszerzalności cieplnej cieczy, no i będzie wzrost ciśnienia. Oczywiście zbiorniczek wyrównawczy będzie tam sobie odbierał tej części wzrostu. Natomiast jest to niebezpieczne, co też informuje nas, że jest problem z wymiennikiem, czyli mamy ten przeciek wewnętrzny między tymi dwoma obwodami. Także wymieniamy, sprawdzimy, czy moja teoria się sprawdzi, ale myślę, że tak jest i po wymianie ciśnienie powinno spaść do, znaczy nie spaść, powinno się unormować.
Troszkę teorii, jak wygląda schemat tego pieca hydrauliczny. Tutaj mamy taki ideowy. No to jest bardzo ogólnie pokazane. Tutaj mamy wejście, jedynka, wejście wody zimnej, dwójka wyjście centralnej wody użytkowej. Czyli tu mamy obwód, tak jak wspomniałem, tu mamy obwód wody użytkowej. To jest to i tutaj po tej stronie mamy czwórka, wejście wody, powrót wody z centralnego i zasilanie, czyli tutaj mamy ciepło. Znalazłem fajny schemat tego wymiennika bitermicznego. Mam nadzieję, że to widać. Tak jak widzimy, tutaj mamy podobną sytuację. Po tej stronie jest woda, instalacja centralnego ogrzewania. No trochę odwrotnie, tak? Bo tutaj mamy centralne ogrzewanie, a tutaj mamy instalacja wody użytkowej. No to mamy odwrotnie, ale idea jest ta sama. I tak jak widzimy, tutaj te dwa obiegi jakby wewnątrz się są wewnątrz siebie, czyli wynikałoby to z tego, że wewnątrz tutaj tego wymiennika jest jeszcze jeden obwód, czyli po prostu rurka miedziana wewnątrz tej zewnętrznej, która idzie wewnątrz tego obiegu, tego centralnego ogrzewania. Stąd bitermiczny, bo tak jakby korzystał z dwóch wewnętrznych obiegów. No ja to tak rozumiem, mam nadzieję, że to jest w miarę nakreślone, o co chodzi z tym bitermicznym i tymi magicznymi wyciekami. Bo to właśnie wynika z tego, że są wewnątrz tego zewnętrznego obiegu, jest wewnętrzny obieg wody użytkowej. Tak jak tutaj to w miarę to ktoś przedstawił na tym schemacie. Jest zaleta tego taka, że jeżeli mamy okres ogrzewania, czyli centralne ogrzewanie nam pracuje cały czas, to tą ciepłą wodę mamy bardzo szybko, bo już jest wymiennik nagrzany i on korzysta z tego ciepła, które jest wykorzystywane do podgrzewania centralnego ogrzewania. No to jest taka jego jedyna według mnie zaleta i tym się charakteryzuje. Tak jak czytamy tutaj ciśnienie na manometrze zaworu dopuszczania według instrukcji, czyli tutaj mamy ten zawór dopuszczania B, otworzyć zawór napełniania B do momentu odczytania. Po prostu ciśnienie powinno zawierać się między 1 a 1,5 bara. A jak pokazywałem Wam, na piecu jest ponad 2 bary, no i dochodzi nawet do 3, 2,5 do 3. Za dużo. Tu widzicie, teraz ciśnienie mam prawie, o przepraszam, źle mówiłem, tam 2 bary, ponad 2,5 bara ciśnienie jest na piecu i ono będzie rosło tak Co jakiś czas jest redukowane, upuszczam po prostu z centralnego ogrzewania trochę wody, żeby zmniejszyć to ciśnienie, ale ono będzie pomału, pomału cały czas rosło. Nie? Pokażę Wam, jak dojdzie do 3. No i myślę, że wtedy zajmę się tą wymianą. Ciśnienia już do 3 barów bez funkcji grzania, samo ciśnienie wody użytkowej podbija ciśnienie w układzie grzewczym. Także no, zdiagnozowany problem to wymiennik, rozkręcamy piec i wymieniamy wymiennik. No dobra, podchodzimy do wymiany wymiennika. Pierwsza rzecz, zakręcamy wodę w centralnym ogrzewaniu. Zakręcamy gaz. Wyłączamy piec od zasilania, odłączamy piec od zasilania. Tu wodę zakręcamy, wodę użytkową zakręcamy również. Słuchajcie, małe sprostowanie. Trzeba zwracać uwagę na opis w dokumentacji technicznej oraz stan rzeczywisty, bo tutaj jest taki modułowa kwestia podłączenia tych zaworów. No i tutaj mamy zgodnie z opisem zawór bezpieczeństwa, to jest numer 3 i to jest ta pozycja. Natomiast w piecu i nawet, słuchajcie, nawet wizualnie on przypomina ten zawór, no ale ewidentnie jest to zawór spustowy, a nie zawór bezpieczeństwa. Zawór bezpieczeństwa to jest tym czerwonym kapturkiem i tutaj jest nawet wybite 3 bary. Zgodnie z opisem trójeczka, zawór bezpieczeństwa, a dwójka to jest zawór spustowy. Według mnie jest to odwrotnie, ponieważ jest to zwykły zawór, który regulujemy, który odkręcamy. Tu podłączamy rurkę sobie, no i spuszczamy, zobaczcie, spuszczamy ciśnienie. Płynnie, manualnie, o. Spuszczamy sobie wodę z instalacji. Ciśnienie powinno nam spadać. No dobra, spuszczamy ciśnienie. Spadło do zera.
I tutaj widać uszkodzenia już od korozji miedzi. To go zdemontujemy, to będzie lepiej widać, bo to nie powinno mieć miejsca, jeżeli jest wszystko w porządku. Ewidentnie wymiennik trzeba wysunąć, a żeby go wysunąć, to musimy poluzować śrubunki i te rurki miedziane puścić do dołu, czyli trzeba je wszystkie tutaj poodkręcać na śrubunkach, poluzować, żeby można było je wysunąć, powyciągać po prostu do dołu. Słuchajcie, koncepcja jest bardzo słuszna. Zobaczcie, poluzowałem i już mam jeden króciec załatwiony. Pyc. Teraz musimy zdjąć drugi, trzeci, czwarty. Zdejmiemy panel sterowniczy, żeby sobie tu nie pozalewać. Odłączyłem te dwa śrubunki i już mam tutaj już mam wyjętą jedną część. Teraz odkręcamy kolejne dwa od wody użytkowej. Dobra. Wyjmujemy fanta. Trochę przeczyścimy te mocowania filcem, żeby lepiej przylegały te powierzchnie. Słuchajcie, tak wygląda instalacja CO, centralnego ogrzewania. Taki czarny osad. No to samo mamy w kaloryferach. No tutaj na złączu warto to wyczyścić. No albo jak ktoś ma nieograniczony budżet, to oczywiście wymienić taką rurkę na nową. No oczywiście musi być oryginalna, bo tego nie dorobimy tak, no chyba że na wzór z takim kołnierzem. Także wyczyścimy, to powinno być dobrze, tak jak tutaj. O, dobra. Siedzi. No dobra. Siedzi. Zaciskamy tym.
Ale słuchajcie, takie moje obserwacje, no to połączenie to jest dla mnie no, takie małe zaskoczenie, jak już wspomniałem. No bo to się trzyma tylko na o-ringu, a tak naprawdę to wszystko jest to ruchome i ta woda tutaj płynie i widzimy, że ona płynie, bo widać po korozji, ale to producent uwzględnił, ponieważ zobaczcie, tutaj są specjalne takie fartuchy uszczelniające, to jest w miarę ściśle przylega do rury miedzianej, no to woda zgromadzona tutaj na tej tarce, nie ma odpływu, są też te wszystkie przejścia są szczelne, nie ma odpływu, temperatura tutaj, która w wyniku spalania gazu jest dosyć wysoka, powoduje, że ta woda odparowuje i to chyba było, to chyba, no tak samo z tej strony, to jest ten sam patent. Jest tacka uszczelniona, w której gromadzi się woda i sobie odparowuje. No zobaczcie, jak to wygląda, nie? To połączenie to jest... No ale tak jest, no ja nie jestem specjalistą od pieców, więc się grubo zastanawiam, czy ja tu na pewno będę miał dobre połączenie. No ale tak było oryginalnie i tak jest teraz, więc tak sobie popatrzyłem, że cały myk polega na tym, że tą wodę po prostu tutaj, ta woda po prostu tutaj odparowuje od temperatury i tyle, no. No, wszędzie, zobaczcie, wszędzie są takie gumeczki, no nie ma przejścia. No, tacka jest, ta tacka jest retencyjna, bym tak ją nazwał. No i dobra. Podłączone. Tu mam podłączone, skręcone śrubunki. Jeszcze dokręcimy. No ja go zdemontowałem kompletnie. I tutaj woda się wylewa. Zdemontowałem go kompletnie. Tu mamy zawór dopustu powietrza, ciśnienia. Nabiłem go jedną atmosferą, zwykłą pompką i po godzinie, no w sumie ponad no, półtora godziny mamy cały czas jeden bar, więc on jest sprawny, bo przepona trzyma. Można go spokojnie montować.
Uruchomiłem już piec na centralne ogrzewanie. Miałem problemy, żeby sparować. Mam taki tutaj prosty nadajnik i odbiornik. No jak musiałem odłączyć piec, to się zresetował. Musiałem odświeżyć sobie procedurę programowania. No ale to tam w instrukcji można znaleźć. Naciskamy. W skrócie powiem, jeżeli ktoś ma podobny programator, to wciskamy na 2 sekundy przycisk prog. Z tym hash na 2 sekundy pojawi się kanał częstotliwości 0,85 chyba. Wystarczy przełączyć na 0,56, włączyć, wyłączyć z prądu odbiornik i on już się jeszcze raz zaprogramuje. No trochę to zajęło, ale udało mi się to zrobić. Puściłem w obieg już gorącą wodę. Na wyjściu już zaczyna być ciepła, temperatura rośnie, ciśnienie jest w normie. Na razie, żeby nie zamykać komory, to sprawdzamy, czy tu się nic nie dzieje z wymiennikiem, z połączeniami. Wszystko jest ok. Żadnych wycieków. Śrubunki, które rozkręcaliśmy. Sucho, sucho. Nic się nie dzieje. Nie ma żadnego wycieku. Wymiennik idealnie pasował, nie było problemu. No jest to część oryginalna, więc tutaj nie powinno się, jak się zamówi oryginalną, nie powinno się tutaj nic złego dziać w przypadku tego juniora, czy tam jakiejś tam innej berety prostej. No, zapisałem datę wymiany, zobaczymy, na jak długo to wytrzyma. Natomiast sama wymiana no nie jest mocno skomplikowana, tylko trzeba pilnować pewnych zasad bezpieczeństwa. Mamy do czynienia z gazem, z gorącą wodą, z energią elektryczną. Wystarczy to sobie poodcinać, zabezpieczyć. No jeżeli ktoś posiada jakąś wiedzę taką podstawową z hydrauliki, mechaniki, no to jest tak jak na tym filmie pokazane, krok po kroku. Wymiana jest dosyć prosta. I też przy okazji możemy sobie zrobić przegląd całej instalacji, czy się nic tutaj złego nie dzieje w piecu i piec jest przygotowany do sezonu. Mam nadzieję, że jutro będzie, znaczy mam nadzieję, jestem pewny, że jutro temperatura rośnie w porządku, że ciśnienie będzie takie, jak jest tutaj. Czasami będzie spadało, lekko rosło, no ale nie tak jak przed wymianą do 3 barów. Zawór jest ustawiony na 3 bary, więc jeszcze chwila i by mi wywaliło tutaj pełno wody w kotłowni mojej.
Także z mojej strony dzięki, jak ktoś będzie miał jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaram się coś odpowiedzieć na temat tego mojego piecyka lub też jak ktoś ma jakieś pytania, to służę swoją skromną wiedzą. Dzięki serdecznie, pozdrawiam. Zamykam tutaj już tą pokrywę i składam do końca obudowę i to wszystko.